Dzień dobry, witajcie w moim jesiennym ogródeczku. Mamy już listopad. Mnie dawno nie było na YouTubie. Wiecie, sprawy domowe, trochę tu, trochę tam, dużo rzeczy się działo. Ale robiłam jakieś szorciki, zawsze możecie na mojej stronie obejrzeć i zobaczyć, co tam wykombinowałam. Ale dzisiaj chciałabym właśnie zrobić takie podsumowanie prac ogrodowych, takich październikowych. No bo jak widzicie, w ogrodzie już wszystko jest martwe. Przyszła do nas jesień pełną gębą. Październik to też taki moment, w którym przyszły przymrozki, ale takie, gdzie no już wszystko zdechło. Nie było co oglądać, jedynie kapustne jeszcze jakoś tam sobie żyły. Ale także kurka wodna, zwykły październik, jesień, a tyle roboty było w ogrodzie, jak nie przez całe lato. Także mam jeszcze kilka rzeczy zaplanowanych, muszę się szybko spieszyć, no bo idzie zima. No i opowiedziałam mnóstwo rzeczy i teraz nie pamiętam najważniejszych. Słuchajcie, pierwszy rok na YouTubie za mną. Nie mogę się pochwalić jakimiś spektakularnymi osiągnięciami, ale cieszę się, że chociaż ktoś to ogląda, cieszę się, że nawiązujemy jakąś wspólną nić porozumienia, wymieniamy się doświadczeniami. To bardzo fajna sprawa. No ale dobra, przejdę do sedna mojego dzisiejszego tematu, czyli do rzeczy, którymi się zajęłam w październiku. I przede wszystkim planuję zrobić żywopłot naturalistyczny, ale taki również, wiecie, nie trzeba będzie go przycinać, chociaż może trochę, będzie on taki nieformowany, nieformowalny, może trochę, wiecie, byle jaki i nieładny, no ale będzie trzeba poczekać na efekt. I przede wszystkim za najważniejsze zadanie wzięłam sobie to, że ma być on zrobiony za darmo. Czyli z takich roślin, które znajdę tu w moim ogródeczku i w październiku przygotowałam sobie właśnie sztobry z tawuły szarej. Przy okazji oczywiście też pocięłam żywopłot w ogrodzie z tej tawułki, no i dzięki temu mam te patyki, które poutykałam w ziemię. I teraz tak, czy ten żywopłot będzie tylko z tej tawuły? Nie.
Przesadziłam także różę oraz kalinę koralową. <laughs> Planuję tam także posadzić głóg, oczywiście wyprodukowany ze sztobrów, ale także myślałam o iglakach. Jałowiec, świerk, jodła, sosna. Chcę to posadzić. W okolicy widziałam naprawdę różne pomysły na stworzenie żywopłotów i chcę to trochę zaszczepić w swoim ogrodzie. Chcę stworzyć także taką roślinną, może krzaczastą furtkę do ogrodu. I mam już zaczątek tej furty. Będzie się ona składała z głogu, rododendronu i jeszcze kilku innych roślinek. No i właśnie przejdę do tych kolejnych prac, jakie wykonałam. To było dzielenie bylin. Przy tej furcie będą rosły irysy i hosty. To już tam właśnie przesadziłam. Posadziłam też kilka rzeczy, które dostałam latem od mamy. Szczęśliwie przyjęły się. Niektóre tego nie zrobiły. I właśnie w ten sposób wsadziłam do mojego okrąglaka kamieniaka, trzykrotkę wirgilijską i ciemiernika. Nie jestem do końca pewna, czy te roślinki przeżyją tutaj w takich mroźnych zimach, no ale zobaczymy. Zawsze były za darmo. <laughs> No i wiadomo, jesień to także czas takich cebulastych nasadzeń. Przed domem posadziłam całkiem sporą ilość cebul w postaci hiacyntów, krokusów i tam pewnie jeszcze kilku innych, o których zapomniałam. Mam nadzieję, że to też będzie dobrze wyglądało. Zobaczymy wiosną. No ale jak jesteśmy tak w temacie cebulowych, cebulastych, to posadziłam także czosnek ozimy. Zaczynam pracę. Zaczynam, tak kurczę, zaczynam i ciągnę. Na wiosnę zaczęłam pracę nad tworzeniem gildii jabłoni. Gildia takiego drzewa owocowego to nic innego jak dobre towarzystwo wspierających się nawzajem roślin, krzewów, drzew i czego tam jeszcze. No i przede wszystkim w tej mojej gildii jabłoni będzie ten czosnek. Posadziłam tam już wcześniej chrzan, ale obok innej jabłoni w ogrodzie rośnie także rabarbar, czyli jakby wiecie, nie jest to Żadna nowość, że sadzi się rośliny wspierające obok siebie, bo robiono tu już od dawien dawna. <laughs> No i jeszcze taka właśnie końcowa rzecz. Udało mi się wyhodować, wydaje mi się, że dość ładne sadzonki dali. Dali z nasion. Trzeba było je wykopać, no bo o ile słyszałam, że w niektórych miejscach Polski zimują one, że dadzą radę. No to tutaj sorry, ale nie. <laughs> Także już są wysadzone. No i słuchajcie, to była krótka jesień, zaraz zima. Mamy połowę listopada i już w tym tygodniu mają przyjść takie mrozy na minus 15 stopni i ma również spaść śnieg. Także muszę się bardzo spieszyć, żeby dokończyć te swoje prace, które sobie jeszcze obmyśliłam. Przede wszystkim trzeba ściągnąć folię z foliaka. Ja w zeszłym roku tego nie zrobiliśmy i no niestety napadało na niego dużo śniegu i się załamał. Łukasz to uratował. Stoi, no ale jest bardzo w kiepskim stanie, bo na jesień jeszcze porwał ją wiatr. <laughs> No nic, jak uzbieram trochę więcej pieniążków, może zainwestuję w coś lepszego, no ale na razie muszę używać tego, co mam. Przede wszystkim, jak widzicie, za mną jeszcze mnóstwo martwych roślin w ogrodzie i obmyśliłam, że niektórymi z nich, czyli kapustnymi, które jeszcze tutaj rosną, podzielę się z kurczaczkami. Bardzo chętnie jedzą takie rzeczy. No ale jeszcze tam jakieś martwe pomidory i inne cuda rosną. I obmyśliłam, że wytnę tylko ich część nadziemną. Korzenie zostawię w ziemi. Może dżdżownice je zjedzą, kto wie, może rozłożą je jakieś inne stworzonka glebowe. <laughs> No i jedna z takich najważniejszych rzeczy, prawie na sam koniec, to jest ściółkowanie. Obmyśliłam tutaj kilka nowych nasadzeń. Mogą być one jeszcze delikatne, jeszcze nie do końca się przyjęły z pewnością, więc to zaściółkuję bardziej. Tutaj z rębkami, ale jesienny ogród można również ściółkować kompostem. Ja tutaj, z okazji tego, że mamy kurczaczki, postanowiłam pościółkować trochę kompostem właśnie od kurczaczków. Mam jeszcze trochę krowieńca i to rozłożę w ogrodzie.
Zima i jesień to także ciężki czas dla ptaków. Tak trochę przypominam o tym, że fajnie by było je może nieco podokarmiać. Ja już swoje zaczęłam. Jedzą na głównie słonecznik i jakieś tam nasiona, które znalazłam w promocji. No i na koniec będziecie mogli obejrzeć sobie, co tu już do mnie przyleciało. Ja jestem zachwycona. No i z okazji tego, że jestem już rok na YouTubie, obmyślałam sobie, że nadałoby się jakieś Q&A. Myślę sobie, że nie w następnym odcinku, ale za kilka odcinków mogłabym coś takiego zrobić, także pod tym odcineczkiem jeszcze następnym zadawajcie pytania. Chętnie na nie poodpowiadam, możecie się dowiedzieć trochę więcej o moim życiu, <laughs> jeżeli to kogoś interesuje. A teraz bardzo dziękuję za oglądanie. Ach, i chyba za to wsparcie, za te polecajki z innych kanałów. Bardzo dziękuję. Pa!